Witam wszystkich serdecznie, Grzegorz Wrzesień, Komisja do Spraw Mediów i Promocji. Dzisiaj troszeczkę inaczej, nietypowo, aczkolwiek również wędkarsko. Słuchajcie, moi drodzy, Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego oraz Bank B N P Paribas z pozostałymi partnerami zaprojektowali i wykonali ten oto spławik. Spławik, który do końca nie jest tylko urządzeniem pokazującym i sygnalizującym brania, ale przede wszystkim monitorującym jakość wód w naszych łowiskach, rzekach i zbiornikach wodnych. Bardzo fajna inicjatywa, która pomoże monitorować jakość naszych wód, a przede wszystkim w łatwy i prosty sposób zgłaszać i reagować. Ten oto spławik łączy się z aplikacją, która jest w każdym z naszych smartfonów możliwa do ściągnięcia. Niebawem przekażemy szereg informacji, jak ta aplikacja działa oraz gdzie i w jaki sposób pozyskać to właśnie oto urządzenie, tak aby w łatwy i prosty sposób przyczynić się do spełnienia naszego obowiązku statutowego. Akcja Wpływowi to przedsięwzięcie, które w łatwy i prosty sposób pomaga nam być bardziej proekologicznym i oczywiście prowędkarskim.